Ale konkret, panie premierze. Polacy oczekują konkretu. I to jest cała Platforma Obywatelska, jak to kiedyś powiedział jej poseł, pusta w środku. Piękne hasła, ale pusta w środku.
Prosiłbym cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ ostatnio YouTube ucina mi zasięgi. Dziękuję ci, przyjacielu.
Proszę państwa, Polska prezydencję może pełnić raz na ponad dekadę. I to jest pół roku, w którym, w czasie którego powinniśmy załatwiać ważne sprawy dla Polski. Tak robią wszystkie państwa, które pełnią prezydencję. I żeby nie być gołosłownym, ja podam państwu kilka przykładów. Co konkretnie zrobiła prezydencja niemiecka? Domknęła ramy finansowe do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, wyjątkowo korzystne dla Niemiec. Domknęła instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności, czyli to jest ten największy pakiet finansowy, którego również beneficjentem no, był system, który stworzyli Niemcy. Po trzecie, za ich czasów domknięto rozporządzenie dotyczące porozumienia co do podejścia ogólnego w sprawie pakietu europejskiego prawa dotyczącego prawa klimatycznego. Ja tylko kilka wymieniam z tych najważniejszych. Prezydencja portugalska. Rozporządzenie ustanawiające Agencję Unii Europejskiej do spraw azylu. Tak istotne właśnie dzisiaj. Rozporządzenie ustanawiające pobrexitową rezerwę dostosowawczą. Prezydencja słoweńska. Rozporządzenie w sprawie europejskiego zarządzania danymi, czy rozporządzenie w sprawie systemu e-kodeks w sprawie skomputeryzowania systemu łączności w zakresie transgranicznych postępowań cywilnych i karnych w całej Unii Europejskiej. Prezydencja czeska. Rozporządzenie i dyrektywa w sprawie e-evidence, czyli dotyczące postępowania cywil, cywilnych i dotyczące postępowań karnych transgranicznych w Unii Europejskiej, czy słynne rozporządzenie w sprawie C B A M u, czyli podatku granicznego. To prezydencja czeska. Prezydencja szwedzka, proszę państwa. Rozporządzenie zmieniające rozporządzenie w odniesieniu do stosowania unijnych kontyngentów taryfowych. Taryfy, niezwykle istotna sprawa, czy CHIPS Act, czyli rozporządzenie ustanawiające ramy dotyczące wzmacniania europejskiego systemu półprzewodników. Fundamentalna dzisiaj sprawa, o której toczy się spór na całym świecie. Prezydencja hiszpańska, pakt migracyjny. Rozporządzenie w sprawie zautomatyzowania wymiana, wymiany danych na potrzeby współpracy policyjnej, czy dyrektywa w sprawie ochrony środowiska. Proszę państwa, konkretne rozporządzenia, które wchodziły i funkcjonowały na terenie całej Unii Europejskiej. Każde państwo załatwiło dla siebie konkretne prawo legislacyjne, które było dla nich dobre. Wiele lat wcześniej przygotowując prezydencję i akty normatywne, legislacyjne, pracując nad nimi, żeby jak już dojdą do tej prezydencji, przez sześć miesięcy zrobić coś konkretnego dla swojego kraju. Donald Tusk, proszę państwa. To jest, ja mam program prezydencji Donalda Tuska. Konia z rzędem temu z państwa, kto znajdzie tu jeden konkretny projekt legislacyjny. Jeden konkretny projekt legislacyjny. Mamy tu, proszę państwa, sformułowania typu ja państwu podam, które ośmieszają nasze państwo, uważam. Proszę państwa, polska prezydencja będzie kontynuować działania na rzecz przestrzegania prawa międzynarodowego i poszanowania praw człowieka. Co za ironia, można by było powiedzieć, w stosunku do tego, co się dzieje w naszym kraju. Czy, proszę Państwa, w kontekście polityki migracyjnej prezydencja będzie aktywnie pracować na rzecz znalezienia nowych, innowacyjnych rozwiązań dla współpracy wyzwań migracyjnych? No pięknie. No po prostu można byłoby powiedzieć pięknie. Inni uchwalają konkretne prawa, takie jak pakt migracyjny i tak dalej, a my będziemy szukać rozwiązań już w czasie, kiedy trwa nasza prezydencja, będziemy szukać rozwiązań dobrych dla polskiej migracji. To samo dotyczy gospodarki, to samo dotyczy rozwiązań energetycznych. Po prostu, proszę Państwa, to jest kompletne nic. Kompletne nic. I to jest, proszę Państwa, dokładnie to samo, gdyby porównać program naszych rządów i rządów Donalda Tuska nie w Unii Europejskiej, ale w Polsce. U nas Państwo znajdziecie ogromną część przez pierwszy rok, pierwszy rok naszych rządów. Można porównać konkrety. pięćset plus. Można porównać, proszę Państwa, zwolnienia z podatków, wyprawki dla dzieci i tak dalej. A Donald Tusk co? Znaczy, co on właściwie może pokazać? No może piękne opowieści. Może opowiadać tak samo, że on zwiększy bezpieczeństwo, co on tam jeszcze zrobi, przywróci praworządność. Oni ciągle to powtarzają. A my pytamy konkretne projekty ustaw, proszę pana, panie premierze. Sejm praktycznie przestał pracować. Jakie są konkretne projekty ustaw? I to samo, proszę państwa, w Unii Europejskiej. To jest, proszę państwa, tracimy szansę, która pojawia się raz na ponad dekadę, aby coś konkretnego dla Polski, proszę państwa, załatwić. Coś konkretnego dla Polski. I to jest kwestia tego, czy my Polaków traktujemy podmiotowo czy przedmiotowo. Bo moim zdaniem to, co oni tutaj napisali, to jest jednak traktowanie Polaków przedmiotowe i liczenie na to, że jakieś takie ogólne hasełka, ogólne takie sformułowania piękne im wystarczą. A moim zdaniem Polacy oczekują dzisiaj konkretów. No proszę bardzo, Słowacja miała, miała na tyle odwagi, znacznie mniejsze i słabsze od nas państwo, z całym szacunkiem dla nich, miała na tyle odwagi powiedzieć, zawieszamy E T S dwa. Donald Tusk pełni prezydencję. No gdzie jakieś konkretne decyzje? On mówi, będziemy rozmawiać na temat tego, że może warto byłoby coś zmienić, jeżeli chodzi o politykę klimatyczną i energetyczną. Ale konkret, panie premierze. Polacy oczekują konkretu. I to jest cała Platforma Obywatelska, jak to kiedyś powiedział jej poseł, pusta w środku. Piękne hasła, ale pusta w środku.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę pana europosła Tobiasza Bocheńskiego.
Szanowni Państwo, nie ulega wątpliwości, że żyjemy w bardzo trudnych i wymagających czasach. Z jednej strony ze wschodu zagraża nam wielkie niebezpieczeństwo w postaci imperializmu rosyjskiego, który to imperializm nie został złamany i cały czas zagraża wolnym narodom, w szczególności Europie Środkowej. Mamy do czynienia z gigantycznym wzrostem konkurentów gospodarczych Unii Europejskiej. Chiny rosną o wiele szybciej, w nieporównywalnym tempie. Stany Zjednoczone już dawno odskoczyły Europie. Pojawiają się raporty, jak raport Draghiego, które stanowią, iż Europa traci konkurencyjność. Mamy nową administrację w Stanach Zjednoczonych, która, w której to prezydent Donald Trump podejmuje odważne, nieszablonowe decyzje, które będą wpływały na gospodarkę amerykańską, a przez to na gospodarkę światową.
Komisja Europejska została świeżo ukonstytuowana i jeszcze nie przedstawiła ani aktów prawnych, ani tak naprawdę szczegółowych kierunków swojego działania. I w takim momencie Polska otrzymuje wielką szansę, ponieważ przewodniczy Unii Europejskiej w ramach prezydencji. I z czym mamy do czynienia, szanowni państwo? Czy Donald Tusk jako premier polskiego rządu właściwie wykorzystuje tę szansę, którą można podjąć, by rozgrywać polskie interesy w Unii Europejskiej, ale również by przedstawiać polski punkt widzenia na to, jak wspólnota europejska powinna wyglądać? Nie, szanowni państwo. Czy Donald Tusk w czasie swojego wystąpienia w Strasburgu powiedział, jakich inicjatyw oczekuje od Komisji Europejskiej w ramach pierwszego półrocza jej funkcjonowania? Nie. Czy Donald Tusk zaprezentował najważniejsze problemy i wyzwania geopolityczne dla krajów Europy Środkowo-Wschodniej i Polski w związku z wojną hybrydową, która tutaj się toczy, w związku z problemami imigranckimi, w związku z problemami gospodarczymi? Nie. Czy Donald Tusk przedstawił konkretną agendę najważniejszych priorytetów dla Rzeczpospolitej Polskiej, które powinny zostać zrealizowane i które są dla nas symbolicznie istotne w najbliższym roku, pięciu latach, dekadzie? Nie, szanowni państwo. Donald Tusk wygłosił długie, płytkie, puste, pozbawione konkretów wystąpienie, które, co najstraszliwsze, było skierowane tylko i wyłącznie do polskiej opinii publicznej, zamiast wziąć pod uwagę również Europarlament, eurobiurokrację, jak i głosy w innych stolicach Europy. Zatem Donald Tusk marnuje szanse, jakie polityka zagraniczna europejska stawia przed Polską, tylko i wyłącznie po to, żeby rozgrywać sprawy wewnętrzne. Trudno powiedzieć, czy to jest jego krótkowzroczność, nieumiejętność prowadzenia polityki, czy może on po prostu jest straszliwie niewyspany przez to, że całymi nocami zastanawia się, jak pomóc Rafałowi Trzaskowskiemu, któremu tak marnie idzie. Możemy powiedzieć, że polska prezydencja w Unii Europejskiej dzisiaj przypomina rozprawę pani magisterską pani minister Kotuli. Jest po prostu pusta i pozbawiona treści. I chcielibyśmy państwa zapewnić, że my jako europosłowie i jako posłowie Prawa i Sprawiedliwości będziemy z tygodnia na tydzień i z miesiąca na miesiąc przez te pół roku rozliczać polski rząd z tego, co robi w agendzie europejskiej w ramach prezydencji. Będziemy rozliczać wszelkie ich zaniechania, ale jeżeli zdarzą się jakieś zjawiska pozytywne, to będziemy ich komplementować. Na razie mamy do czynienia tylko i wyłącznie z gołosłowiem, P R-em i pustką, która Nie wypełnia znamion polskiej racji stanu ani odpowiedzialnej polityki europejskiej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przechodzimy do serii pytań. Bardzo proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji przed zadaniem pytania. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry. Dzień dobry, Aureliusz Łojewski, redakcja Fakty T V N. Ja chciałem zapytać pana przewodniczącego, ale również panów posłów, czy panowie rozumieją zachowanie Zbigniewa Ziobry? Chodzi z jednej strony o uchylanie się, niestawianie się przed komisją śledczą, a z drugiej strony o ostatnie słowa byłego ministra sprawiedliwości, który mówi o arsenale broni zgromadzonym w domu, kiedy został zapytany o ewentualne doprowadzenie. Zresztą o tym doprowadzeniu dzisiaj będzie decydował sąd.
Po pierwsze, mamy do czynienia z komisją, która jest nielegalna. Jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które jest jasne, proste, jasne. Po drugie, pan minister Ziobro wydał oświadczenie w tej sprawie, o którą pan pyta, panie redaktorze, mówiąc o manipulacji, jakiej się dopuszczono, no, manipulując wypowiedź pana ministra Ziobry z ubiegłego tygodnia. No i sprawa jest zupełnie jasna. Nie widzę tutaj żadnego drugiego dna. Mamy do czynienia z komisją, która jest nielegalna i mamy do czynienia z manipulowaniem wypowiedziami pana ministra Ziobry.
A ja jeszcze, jeżeli mogę panu odpowiedzieć. Znaczy, ta wypowiedź, którą państwo manipulujecie w sprawie tego arsenału broni, to też, proszę państwa, no to zachowujecie się to jak typowe dobro strategiczne Donalda Tuska. Po drugie,
Wczoraj, panie pośle, w Faktach bardzo długi, kilkudziesięcio, tak, sprostuję, kilkudziesięciosekundowy fragment z bardzo szeroką, z bardzo szeroką odpowiedzią pana ministra.
Ale panie redaktorze, w tej chwili jest udzielana odpowiedź na pańskie pytanie. To nie jest wywiad w stacji T V N, więc proszę pozwolić panu prezesowi odpowiedzieć na pytanie. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, panie prezesie.
po drugie, chcę panu powiedzieć tak, że to często występujący u was prawnicy, w tym sam Andrzej Rzepliński, cytują, cytowali, bo teraz już jakoś zapomnieli o tym, wyrok Trybunału Konstytucyjnego, w którym jest napisane, że orzeczenie Trybunału, nawet jeśli nie zostało opublikowane, obowiązuje koniec kropka. Więc ja chcę państwu powiedzieć, że dokładnie to samo dotyczy tej komisji śledczej. Zostało opublikowane orzeczenie Trybunału i ona nie ma prawa działać. I to, co oni w tej chwili robią, to jest typowa działalność kryminalna, nadużywanie władzy. Ale to nie jedyna w tej sprawie. Po drugie, chcę przypomnieć, że w sprawie tego, o czym pan wspomniał, sądu, nie ma żadnego sądu. To jest kolejne kryminalne działanie, dlatego że składy sądowe w tej sprawie są ustawiane. Jak są ustawiane? W bardzo kreatywny sposób. Mianowicie w tych sprawach jest tak, że losuje się, odbywa się losowanie, przypominam, zapewnione ustawowo. Natomiast jeżeli wypadnie nie ten sędzia, którego chcą, to zabierają tą sprawę i losują tylko wśród tych, których chcą, aż wypadnie ten sędzia, którego chcą. I to jest dokładnie ten przypadek. Więc po drodze mamy pełno kryminalnych działań, które nie podchodzą w żaden sposób pod, pod przestrzeganie prawa. I jeżeli państwo na coś takiego się zgadzają, ja po prostu nie mam, proszę państwa, to ja nie mam w tej sprawie, to nie mam w tej sprawie nic do dodania, tylko poza tym, że to jest legitymizowanie kryminalnej działalności Tuska i jego ekipy.